Dzień dobry. W dniu dzisiejszym wylądowaliśmy w kuchni japońskiej. Chciałbym Wam przedstawić przepis na ryż do onigiri oraz do sushi. Chciałbym to krótko, zwięźle i na, na temat Wam przekazać. Jeżeli chodzi o ryż, polecam zastosowanie ryżów, które są dobrej jakości, niepołamane, są zaokrąglone i są przeznaczone właśnie do sushi. Jak poznać taki ryż? Bardzo często właśnie, jeżeli widzimy połamany ryż, to ten ryż tylko nadaje się do kleiku, a nie do sushi czy do onigiri. Powinniśmy kupować całe ziarna, niepołamane, zaokrąglone i dobrej jakości. Ja przeważnie kupuję to w specjalistycznych sklepach, gdzie kosztuje on około dwunastu do osiemnastu złotych. Nie jest to oryginalny japoński, ale też jest bardzo dobrej jakości. A więc, nie przedłużając, zapraszam Was do oglądnięcia przepisu, jak ja robię ryż do sushi oraz do onigiri oraz jak robię onigiri i sushi. Smacznego! A więc tak, dosypiemy ryż, a jako że to nie jest ani wesele, ani ślub, to ryż sypiemy do szklaneczki, a nie na głowy państwa młodych. Taki suchar ode mnie, ha, ha, ha. Wiem, nieśmieszny. Ryż mamy, ja sobie do tych szklanek tutaj z Duralexu sypię, do szklanki i odmierzam. I mniej więcej u mnie to było pięćset gram, ale ważniejsze jest to, żebyście ilość znali. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. W tym momencie wrzucam to do, do naczynka żaroodpornego, przeźroczystego, żebyście widzieli, jak ten ryż bardzo, bardzo właśnie, można powiedzieć, jest mętny po takim właśnie płukaniu. Pierwsze płukanie szybciutko i wymieniamy. To jest mniej więcej około szóste płukanie. I tu specjalnie to nagrałem, pokazałem Wam, jak ja to robię. Ja omiatam to, nie ściskam, nie zgniatam, żeby te ziarenka były całe. Po co ja mam robić kleik? Ja chcę sushi albo onigiri chcę zrobić, a nie kleik. Jest przepłukane, jest to, można powiedzieć, jedno z przedostatnich takich właśnie yy, płukań ryżu. Odlewam wodę i teraz będzie właśnie to ostatnie finalne. Yy, słuchajcie, ja tutaj w tym momencie dodałem wodę z filtra, z czajnika właśnie i filtrującego, żeby była ta woda jak najbardziej miękka. Jest gotowe, odlewam to i w tym momencie biorę garnek. Co jest najważniejsze? Garnek najlepiej jakby miał takie grube dno, dzięki temu ryż się nie będzie przypalał.
Przesypuję delikatnie, nie zgniatając, tylko bardziej go właśnie zgarniając i delikatnie go układając. I właśnie tutaj do tego ryżu będę dolewał tej wody z dzbanka filtrującego. To jest ważna sprawa, jeżeli chodzi o wodę, musi być miękka. I jeżeli macie miękką, pomińcie ten krok z dzbanka. I najważniejsze, dolewacie wody. Dwie szklaneczki plus tyle, ile mieliście jeszcze właśnie ryżu i plus te dziesięć procent, czyli ma być dziesięć do piętnastu procent więcej niż ryżu było. Dlatego mi jest wygodniej w tych szklaneczkach sobie odmierzać. Tak przygotowany ryż ląduje sobie na boku. Ja w międzyczasie robię już zaprawę, zalewę do ryżu. Tu, y, posłużył mi ocet pięcioprocentowy, są siedmiu i pół procent i dziesięcioprocentowe. Jeżeli chodzi, macie siedmioprocentowy czy tam siedem i pół, nie ma problemu, możecie podobne proporcje. Jeżeli już macie dziesięcioprocentowy, to troszeczkę go rozróbcie właśnie z wodą, żeby on nie był taki za intensywny. Niedużo, ale po-, zo-, zostawcie takie, y, mililitry, ile ja napisałem. Mieszam i jak wymieszam, daję to do lodówki, żeby jak najbardziej zimne było. Ryż po mniej więcej około pół godziny czy dwudziestu pięciu minutach tak wygląda. Zobaczcie, on stracił swój przeźroczysty taki charakter, a teraz jest perłowy, normalnie jak perełeczki. I taki ma być. Gaz jest włączony, ja go dosłownie lekko przemieszałem i gotuję go o minutę krócej niż to, co producent podaje na opakowaniu. Nie podnosimy nigdy pokrywki, nie podnoście tego. To jest dla dobra ryżu i dla dobra tego, co my robimy. Słuchajcie, nasze babcie tak robiły, może nawet nasze mamy. I ja dalej to robię. Zawijam całość, jeżeli chodzi o ryż i tak mniej więcej ląduje na trzydzieści czterdzieści minut pod poduszkę. Tak wygląda po około trzydziestu minutach ryż. Zobaczcie, on jest, jeszcze paruje, jest gorący. I co najważniejsze, łyżeczką drewnianą delikatnie jest sypki. On się w ogóle nie klei, a jaki jest smaczny, miód w buzi. Zgarniam to wszystko do miski. Ja już upgrade sobie tutaj miseczki zrobiłem, już teraz mam ta-, fajną taką drewnianą, zobaczycie, właśnie do studzenia i do zalewania ryżu. I powolutku, powolutku tutaj dodaję tej zalewy. Ale wcześniej moja fanaberia, czyli po prostu chłodzę sobie jeszcze ten ryż. Nie macie wachlarzyka, nie musicie, ale mówię, dzięki temu troszeczkę ten ryż szybciej stygnie i jest lepiej. I co jakiś czas dolewam, lekko mieszam, żeby nie pognieść go, żeby on cały czas taki sypki był. Partiami, dwie, trzy partie mniej więcej i to rozprowadzam i w międzyczasie właśnie wachluję go. Gotowy. I tak to mniej więcej się prezentuje.
Jeszcze tutaj dochładzam. I taka jest to moja właśnie ta miseczka nowa. E, o, coś przerywa. Oj, chyba będę musiał, no niestety, będzie kontynuacja. Na razie, miłego. Cześć.